Cześć, jestem Cydi, a to kolejny odcinek Zagrajmy The Walking Dead, epizod trzeci. Jesteśmy na jakiejś opuszczonej stacji z Clementine i wyślemy ją,
Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there?
Sounds good.
co by zajrzała do środka.
Okay, I can see in. What do I do now?
No, co widzisz?
What do you see?
Lots of crates and stuff.
Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we have the time.
I think I opened it.
For real?
I think so.
Okej. Mała jest mądra. Udało jej się otworzyć.
Well, I'll be damned.
No, brawo.
Let's go. Be careful.
I'm supposed to tell you that.
Na razie nie wygląda to źle. A jednak dobrze to też nie wygląda.
Damn, it's dark in here.
Maybe I can hold the door open?
I don't like that. I'll prop it open with something.
Okej, zablokujmy drzwi, co by się nie otwierały. I nie wiem, czemu pojawił się pasek czasu. Hmm. Ciekawe, co by się stało, jeśli byśmy jednak nie zamknęli tych drzwi. O, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. I w sumie średnio mnie to obchodzi. Chociaż ciekawie byłoby zobaczyć, ale po co? W sumie po co?
Locked up good.
Zamknięte? Przerwa.
There's some space up there, but not much.
We're lucky I'm so little.
Here we are.
Mm, pusta półka.
They didn't have much business back then.
A, palnik.
That's exactly what we need.
Over there?
Yeah, we need to get in there and get that blowtorch.
Palnik nam się przyda, ale jak dostać się do środka, to znaczy możemy ją wysłać, ale jak wróci?
You okay going over the top of this fence?
Yeah, definitely.
Go on and grab the keys, Clem. Come on, scoot.
Chociaż może da radę. Ups.
Behind you!
O fuck. O fuck, dwóch. I pistolet upadł. Dobra, wycofać się po klucz, wycofać się po klucz, wycofać się po klucz. Uuu, Drugi fail w tej, w tym epizodzie. Dobra, teraz, teraz to zrobimy.
Go on and grab the keys, Clem. Come on, scoot.
Behind you!
Okej, jak to teraz zrobić? Jak to zrobić, żeby było dobrze? Ich jest dwóch. Jeden tu, drugi tam. O, tam jest klucz. Czy da się po niego iść? Cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się. Hm. Dobra, muszę od razu trzymać po prostu W, żeby on to zrobił tak jak trzeba. I niech zrobi to tak jak trzeba, a nie tak jak to robi. Kontynuuj. Dobra, teraz niech się uda.
Go on and grab the keys, Clem.
Weź kluczyk. Weź kluczyk, albo zobacz zombiaka, który jest za naszymi głowami i musimy go
Come on, scoot.
Behind you!
zabić. A raczej ich jest dwóch. Oni są dwaj. No, tak brzmi lepiej. W. Cofaj się, cofaj się, cofaj się, mówię. No, za wolno to robię. Muszę pierw użyć pokrętła, potem dopiero nacisnąć. Co jest dość trudne. Przynajmniej dla mnie. Chyba że da się po prostu jakąś strzałką to zrobić, ale nie sądzę.
Go on and grab the keys, Clem. Come on, scoot.
Najwyżej wam to trochę wytnę, ale raczej nie.
Behind you!
Raczej nie, tak więc teraz się cofamy. Teraz się cofamy i musimy złapać w odpowiednim momencie ten klucz. Tylko że to nie za... niedokładnie się podświetla. Okej. I teraz jeden. I teraz drugi, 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 drugi. Dawaj, da... Tu. Okej, okej. Dawaj, dawaj. Okej, udało się. Jakoś się udało.
It's okay, it's okay. Everything's fine.
Uuu, fuck. Nie, dobrze.
Keys, now!
Bardzo niedobrze. Otwieraj te drzwi, otwieraj to, otwieraj to, otwieraj. Klucz. Otwórz. Strzelaj. Uff, udało się.
<sighs>
To już nam wyszło dużo lepiej, na szczęście.
God damn.
That didn't go so good.
No, it did not go so good. But we're okay.
Everything's okay.
Na szczęście się udało.
What's going on? I thought I heard a gunshot.
We're fine. We found some walkers.
You and an eight-year-old versus three of them, huh?
Mm, pilnuj swojego nosa. Poradziliśmy sobie.
We handled it.
Yeah, it looks like. What if you hadn't? I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems.
That's a good idea.
I hope you know what you're doing with her.
Mm, nadal żyjemy. Tak?
We're still alive, aren't we?
Yeah, you are.
Okej, tu muszę jedną rzecz wyciąć, tak więc widzimy się za chwilkę. Okej, jestem. Sprawdzałem tylko, czy jest wolne miejsce na dysku, bo zostało tylko sześćdziesiąt giga, więc kolejny odcinek będę już musiał nagrać na inny dysk. No, tylko tak mówię, więc mm, nie słuchajcie mnie teraz, jeśli was to nie obchodzi po prostu. I weźmy palnik, który jest, nas, jest nam teraz
We got it.
Let's go outside now.
potrzebny.
What did we learn?
I'm not ready for a gun.
Mm, nauczyliśmy się, że wszystko jest niebezpieczne.
No, Clem. We learned that everything we will ever do is dangerous. We'll get better, smarter, and faster, okay?
Okay.
Okej. I teraz, teraz, teraz tu nic ciekawego nie ma chyba. Tak? No nic nie widzę ciekawego, więc możemy stąd wyjść. On wziął ten palnik? Nie wiem, gdzie on go zmieścił, ale... Ale skoro zmieścił, no to czemu się czepiać? I po co mu dwa pistolety? Też pytanie. Ale może się przydadzą, zawsze lepiej mieć ubezpieczenie, zabezpieczenie.
I found a blowtorch in the station. Should make quick work of the coupling up there.
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
Okej, tak więc weźmy się za naprawianie. Na górę, schodkami, schodkami, jakimi schodkami? Drabiną. I chodźmy. Tu jest to i palnik. Ciekawe, czy Lee potrafi go używać. No, potrafi, jak widzę.
Shit.
What's up?
The hose has a leak in it.
Turn it off, dude. I, I don't want my eyebrows burned off. Better plug that leak with something.
No, na szczęście mamy taśmę.
Hope this holds.
No i teraz użyj go.
Okej.
That's crazy. Look at it go.
Just about got it.
U.
Whoa, thanks.
No sweat, man.
This thing is hanging by a thread.
Byłoby z nami cienko.
The smallest cut and it'll go.
No, jeszcze chwilę.
I can't reach it now.
Nie dosięgasz, mówisz?
Damn it, it was just about done, too.
Hmm.
Crap.
Co zrobić? Co zrobić? Co zrobić? Pomożesz mi może jakoś?
Here, the weak portion of the coupling's out of my reach.
You think it'll be within mine?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
The hell you are!
Okej, to będzie troszkę niebezpieczne, ale...
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Shut up and start cutting.
Ale dał radę. Chyba, wow. Wow, fuck. Fuck off.
Guys! There's something coming! What the what?
There must be thousands.
We gotta go!
Wow.
Omi, cut, cut!
I am!
Jest ich sporo.
It's going! Pull me up!
Okej. Poleciało. I teraz... Off.
Kenny, go!
Okej. Czyżby mieli zamiar po prostu... O, fuck.
Shit! What the hell do we do now?
No, chodźcie tu.
We gotta jump!
What? No way!
Okej, skaczcie. Ale tam się wylało.
Guys!
Yy, skacz.
Jump!
No!
Jump, damn it!
Still no!
Fine.
Okej, ja skoczyłem, a on skoczy? Okej.
Ah!
Fuck.
Shit!
Uratuję go czy nie? Okej, biegną.
Run!
Eee, chodź tu.
Oh! Omid! You son of a bitch, save him! Omid!
O fuck. Chciałem go uratować. U. Udało się. Myślałem, że to nie będzie się działo aż tak szybko i że uda mi się wciągnąć oboje ich. Ale udało nam się uciec, a tam się rozlewa.
That was a lot of them.
Tam się rozlewa gaz.
Are you hurt?
No, we're okay.
Speak for yourself. My leg is fucked.
We're fine, Clementine. We're fine.
Tam się rozlewa gaz i byle... O, nawet nic się nie stało takiego, jak myślałem. I jedziemy dalej. O! Zbliżamy się do jakiegoś większego miasta. Czyżby już... Czyżby to już nasz cel? Sawanna? Hmm. Tak mi to wygląda. Tak mi to wygląda, więc... Więc jedziemy.
Next stop, the Atlantic.
We're finding Clementine's parents when we get there.
I thought they were dead.
Looking for them then.
That's not the plan.
Well, it's ours. She and I talked it through.
Mm, nie otrząśniesz się po dzisiejszych wydarzeniach. Poradzisz sobie. A, poradzisz sobie.
You'll be all right.
I'll be alive, I guess. Blood in my heart. Blood in my brain, at least.
I'll leave you to your thoughts. She's out cold like I've never seen.
O, krótkofalówka się odzywa. Zobaczmy.
What the?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need...
Co?
Holy shit.
I thought that fucking thing was broken.
To to niby był.
So did I. Who the fuck was that?
<laughs> Właśnie.
If he's convinced Clementine that he has her parents.
Y'all might want to rethink your plan.
O, już koniec. Wow. Nie myślałem, że tak szybko.
We're almost at the river. You want to get on a boat? Or you want to wait around till the walkers figure out we're here?
I know I promised that we'd find your parents, but Savannah's more dangerous than I thought it would be.
I don't know how much longer he can keep on like this. If his leg gets any worse, we're gonna have to carry him.
Or leave him.
If I were you, I'd get out of the street. Now!
Who the hell is this? Answer me, damn it!
So when were you gonna tell us about the radio?
Who have you been talking to? You come back here, I'll kill you. You understand? I will kill you!
Okej, to zapowiada się ciekawie, naprawdę. Okej, jakie tu są statystyki? A, zastrzeliliśmy ją, jesteśmy w mniejszości. A, no ale to zrobiłem niechcący przecież, więc tu raczej by był po prawej stronie. A, did you abandon Lily? No też jesteśmy w mniejszości, większość ją zabrała. Ciekawe, co by się wtedy stało. Hmm. Walczyliśmy z Kenem. No, dało się nie walczyć nawet, jak widzę. Ale my walczyliśmy. A zastrzeliliśmy Ducka. A większość zastrzeliła. Wow. Hmm, nie myślałem, że tak. A to zrobiłem też niechcący, że nie pomogłem dla Omida. No ale okej. Tak, tu mamy litery, których nie mogę przerwać. Ale czwarty rozdział już wyszedł, tylko czekać na spolszczenie, które będzie, myślę, niedługo. Nie myślałem, że uda mi się nagrać całą grę w jeden dzień, w kilka godzin. Wow. No nie był to długi rozdział, ale... No, cieszę się, że udało mi się to nagrać całość. Rozdział może nie był tak epicki jak poprzedni, ale naprawdę był... Był po prostu w innym stylu. Był tak samo dobry, ale w innym stylu jakby. Inne rzeczy i tak dalej. Ale też był... Też był dobry. Chociaż szkoda, że nie, no, nie ma z nami już Carly ani, ani, ani... Szkoda, że nie... Tylko szkoda, że nie ma już z nami Carly ani Lily. Ani też no, Katy, ani Daka, ani... Hmm, chyba to już wszyscy. No szkoda, że nie dało się in-, inaczej tego załatwić, no ale... Hmm, mówi się trudno. Ogólnie rozdział świetny, tak samo jak wszystkie, więc tylko czekać na następny. I kto to był na tej krótkofalówce? To mnie interesuje najbardziej. Tak więc myślę, że gdzieś za miesiąc, no dla was to nawet za dwa tygodnie będzie kolejny odcinek. Już z epizodu czwartego. No i widzimy się, myślę, wtedy, chociaż jeszcze teraz się nie będę żegnał. Poczekajmy, aż się skończą napisy. Hmm, naprawdę krótki był ten rozdział, chociaż wyszło chyba jedenaście odcinków albo dziesięć. dziesięć albo jedenaście. Co nie jest jakoś dużo. dziesięć tak po piętnaście minut, dziesięć... No, podobnie jak poprzednie wyszło.
No i tak, załadowało się wszystko. A, nie chcę grać jeszcze. Tylko, tylko zrobię jedno, <coughs> zrobię jedną rzecz. Usunę sobie ten save, bo jest to kopia tego, na którym graliśmy, i ten skopiuję tutaj. I teraz sobie wejdę w niego. Nie będę oczywiście grał, bo nie ma jeszcze tu spolszczenia do tego rozdziału. Ale zapowiada on się na pewno ciekawie. No, za każdym rogiem. Hmm, ciekawe. Naprawdę ciekawi mnie, o co chodzi z tą krótkofalówką. Tak samo było przecież poprzednio, jak tamta kobieta rozmawiała. Tak samo tutaj jakiś facet i obie te sprawy są niezbyt wytłumaczone, więc, więc jest naprawdę ciekawie. No ale to by było na tyle. Tak, kolejny epizod z głowy. No to może nie jest do, dobre słowo. Kolejny epizod przeszliśmy, więc... Więc do zobaczenia w kolejnym epizodzie. No i cześć!